Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jestem tak zahypowany, że to szok. Zobaczycie dzisiaj trailer trzeciego chapteru nowego sezonu, a w sumie to pierwszego sezonu, chapteru trzeciego. Wiecie, o co chodzi. Zobaczycie moją reakcję na to i zobaczycie, jak wygląda trailer. Pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu i jeśli będziecie kupować jakiekolwiek rzeczy, na przykład nowe skiny, które są mega ładne, ta pani jest mega piękna, to pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu. Ja zapraszam was do oglądania i siemano! Dobra, jak widzicie, jestem akurat na YouTubie, było to dodane na TikToka jako reklama. Ale co, zobaczymy moja reakcja na sezon, trailer sezonu, chapteru w sumie. Tu jest jakiś sobie kod, więc on będzie zamazany i tu będzie lepszy wpisany. I co, oglądamy. Jak będzie wyglądał. Wspomnienia. Piękne, piękne czasy. Piękne czasy. To będzie się działo w nowym sezonie, więc spoiler to jest. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Ej! Odwróciło mapę. Odwróciło, zatopiło mapę. Zatopiło mapę i pod mapą była stara mapa. O kurde. I tu ten jest, oho. Dobra, powiem wam tak. To się tak dobrze zapowiada, że aż chce mi się grać w nowym sezonie. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja się z wami żegnam, dzięki za film i siema.